No ja teraz wiesz,
Rażą tak, że...
No ja też jestem tak. Słońce takie jasne wszystko.
To oczywiście.
Kamil, palisz, Kamil!
Albo sobie zacznę to albo sobie robię, bo ja nie wiem, o co chodzi.
Nie sprawdził się mój wynik, bo ja liczyłem 1-1.
Wczoraj?
No.
Powiem ci, że ja sama nie wierzyłam, że będą partneri w ogóle.
Nie, ale
Ja czytałam
może lepiej, że nie zgadłem.
Szeroko, szeroko.
Wiktor jest który numer, a tu jest 11, tak?
Kamil spalony cały czas, chowaj się!
Puść go, puść go, brawo, jedź! Jedź, Wojtuś!
Idziesz, nie na raz.
Jeszcze, jeszcze. Raz. Rzuć! Brawo, brawo!
Brawo, Karol.
Radzio, brachu, troszkę mi z tego.
A, bo on odbierze.
Tak, też tak, profesjonalizm, przecież ma uprawnień, ale...
Ale jak się zagrał, ale...
Pana danego
Spokojnie.
Od tamtej strony, od tamtej strony to zadaj.
Młody chłopak, ale to pewnie ani
Nie palisz, palisz.
Tak, tak.
A teraz prawie jak w Polsce.
Nie, to na razie dobrze.
Jedź, Kamil, do końca.
Staremu jest
Au!
niedobrze jest oglądać staremu takiego meczu jak Polska-Niemcy, bo tak się strasznie denerwowałem w pierwszej połowie, że mi siły opadały, rozumiesz?
Ja się bałem, ja się denerwuję, tak strasznie denerwuję.
No to chociaż komu...
Tak sobie
Popatrz, Karol, popatrz, spokojnie.
To fajnie, bo on szóstka, nie?
Znowu spalony.
Który szóstka?
Szybko uciekają, a oni...
Wysoki.
Aha, słoneczny.
No i tak, Właśnie tak myślałam. Chciał tylko Bartek jeszcze tego drugiego takiego, to się nie namawiało.
Włącz się, włącz się!
Roku czasu ty wiesz, że urosły.
Jedź, jedź tam z nim, jedź! Łapie go!
Faul, faul, faul.
Ciągnął za koszulkę.
Efekt tego to jest zamykać, zamykać tam jeden, zamykać. O! O! Mówiłem, zamykać, o to chodzi, to trzeba było właśnie, o to chodzi.
Przepisy mówią, no wejdzie na czwarte piętro, pójdzie sobie tam w domu i będzie se kamerował. I co mu wtedy zrobi? Co mu zrobi?
No.
Prywatnie w domu wolno ci wszystko. Co?
Wojtek, urwij się mu, urwij się mu!
Ale to
No, no.
I robię tatę i błędów, to nie trafię tam trener.
Brawo!
Ja robię WF.
Chyba stal nie umie uderzyć twardą piłkę.
Szeroko, Wojtek, szeroko.
<clears throat> Nagrzamy to.
No to
Dobry szóstka, nie?
nie do przejścia.
No, no!
Jest! Kurczę, no ale to jeszcze raz, dobij.
Ruch, ruch, ruch.
To się składał się jak na ten.
Mógł ten jeszcze zagrać później.
A w razie czego stoi?
Przede wszystkim dobrze rozgrywają. Na razie mają pojęcie o rozgrywaniu.
No bo nie to
Trenują, tak?
Weź. Ciągle trenują.
No, ale kiedyś pamiętasz, opierało się na kopaniu.
Bo Bartek
Dziś już jest rozgrywanie piłki.
Jest! Brawo!
Także liczył, że z tego rogu wejdzie.
Brawo!
Pierwszy, Wiktor.
Czy to był rykoszet, czy nie?
Piłką, tak.
Brawo,
Szeroko. Jest Wojtuś, jest tu Wojtek, jest.
Linia, linia, linia! To nie wolno mieszać, jak jest Głodny.
Szeroko Wojtuś, szeroko Wojtuś. Teraz. Karol piłką. No i teraz piłką.
No mówię, że zupełnie.
Graj.
Tam są.
Puść go, puść go po linii.
O,
Jedź Wojtuś, jedź.
Obydwaj są na tym, na spalonym.
Bliżej, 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 bliżej.
Muszę patrzeć.
Kamil, cały czas za spalonym jesteś, cofnij.
Dobrze. O.
No. Piękna piłka. Piękna, pięknie to za pierwszą. Dobra, dobrze, zagrał, ładnie.
Nie sądzę, żeby to zrobili.
Krzesielek jeszcze na ławce.
Zamykaj, tak, bo młody jest, bo tą kartę właśnie.
No.
No.
On by dzisiaj obstawiał może medycynę, co? Medycynę obstawia.
Może.
Że to nie wiem, jak
3B.
Władek będzie prowadził konferencję.
O, w środku, żeby...
To już nie mam siły. A to
Tak, zastaw go ładnie, tak.
Spokojnie, Karol, głowa do góry.
Dobrze, piłeczką. O to chodzi.
Ja tak trochę się na tym
Kamil, palisz cały czas.
może nie
Jedź tam z nim podwyża, nie do środka.
Dobrze.
A nie do środka, to po linii trzeba tak.
Gol.
Aż ledwo.
I
Brawo, Wojtek!
Brawo.
Bartek jest mobilny, to on momentalnie jest na drugiej stronie.
Bardzo roznosi. On ma takie szybkie, że teraz pogadać z trenerem. Jest taka menda, tak patrz, opatrz. Chodzi do szkoły, gada z zadanie szkoły i on wraca do szkoły, wiesz?
Tak?
Chodzi na drugi raz, pogada z trenerami. Tak na ławce, że...
Moja Szymuś?
Olu, Olu, 100%.
Za ciebie.
Nie bój się, nie bój!
Nie, to spekulacyjne. Co? Widzisz, goni ich za to rozgrywanie i umieją rozgrywać.
Fajnie, no ale to...
Out.
Dawaj, teraz powinien krzyknąć piłkę druga strona. No, mocno, dawaj, dawaj!
Wojtek, otwórz!
Takie ma strasznie falujący stara.
Lata temu przez całe przerwę piłki nie mogli podnieść.
A to jeszcze starszy.
A teraz widzisz?
Nie jest 2003.
No nie, tak się nie rzuca piłki na mecz. Wygraliśmy, ale się nic nie mówi, ale granie takie, wiesz, no dobrze, dobrze grali.
Oj, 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 oj. No super.
Taktycznie.
Ja widziałeś co zrobił.
Rękami, no to obrońca tak chce.
Ale tak się trzeba robić, tak? Takie taktyczne.
Do 2 minuty dostanie zaraz następny i tyle.
Bo dobry styl miał, ale wyprowadzenie była niebezpieczne. Nieadekwatne, straty.
Radek by tutaj pakował bramkę.
Ale jako taką w przyjmowaniu, w kryciu i podbieraniu piłki, to ryby, nie ryby, tylko
Skąd oni chcą zaatakować?
chyba no jak masz 32% posiadania piłki, to aż tyle. Aż tyle.
A widzisz, jakie mają teraz sposoby, widzisz?
Biorąc pod uwagę
Tak już na sobie.
taktycznie dobrze nastawieni byli dobrze grają. W obronie to skrzydła wyprawia.
Ja tam ten to tak 2 lata
Rozbijają, no bo to faktycznie też nie potrafią grać z przodu i pomocy, no to jak mam Krychowiaka i obrońca, który może nie zagra.
Dobra piłka.
Aj.
Oj, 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 dobrze, dobrze.
Ale dobra piłka. I strzał też był tego, tylko...
Jak się nazywa ten chłopczyk, tak fajnie strzela?
Mówię ci, że umieją.
22.
Wojtek Kozak.
Za późno moim zdaniem wygrałem tylko późno, nie za późno.
Dośrodkowuje, tak? Dośrodkowuje, o to chodzi.
Ten, tak.
Bardzo dobrze to robi. 22 tutaj ten chłopczyk.
Mam nadzieję, że ze Szkocją zagra więcej.
No widzisz.
Dobrze, dobrze.
Bo jest kreatywny zawodnik, jeszcze najlepszy w tej chwili.
Ale się rozgrzewają
Nie zagadał.
No bo drugi ten, bo Kozak
Krychowiak nie jest do grania do przodu, ani tym bardziej Jodłowski.
zaraz wchodzą.
Weź mu do grania, weźcie mu.
Radek
Prawda? Fajnie.
Rzuć go! Uderz!
Nie ma tam... Nie miał miejsca, nie miał miejsca.
Nie, no, gęsto, gęsto było, nie mieli jak. Nie było jak.
Nie miał miejsca, no bo
Milik miał w pierwszej połowie raz piłkę. Najsłabszy, no Wawrzyniak był najsłabszy.
Bramkarz też taki wysoki chłopczyk.
Najsłabszy. Dla mnie. Nie doskakiwał i fizycznie, i jakiś taki był.
Ale on kontuzję na meczu odniósł?
Tak.
Co go tam strzelił?
Coś tam się tam.
Nie się.
Dobra, nie. Tutaj zaraz, do Wojtek, Wojtek jest.
No.
Który że mu robi napój. Zobacz, tu jest. Szeroko.
Mocno, może swój sposób będzie.
wywiad był, jak wychodziłem z Kubą Błaszczykowskim.
Tak?
Znaczy połowa jest, grają dwa razy.
Tak?
Wczoraj był.
No, ale tutaj jak nie ma
Z reguły tak to robią.
Za rękę zachwycił.
No, to taktycznie, wiesz. To chciał wszystko nie jest jakieś złośliwe tego, tylko taktycznie.
No.
Na Gruzję może będzie już grał, jak go będą chcieli.
Tak.
Super.
No to po takiej poważnej kontuzji to
A druga sprawa, bo zagrał się na tym piątej rano.
To wiesz, Wasilewski po złamanej nodze otwartej i tego gra.
światło bramki.
Gdzie masz Maniuska? A on pojechał do Torunia na Grand Prix. Nie. Ja wiem, że tak. Tu szeroko, Karol, szeroko, tak, do linii, do linii. Zobaczcie, jaki szeroko. Brawo, dawaj.
A, to jest ten.
To jest jeden wywiadów dla Resovii.
A tu co zmienił się bramkarz?
Nie, no właśnie widzę.
Wiesz co, na początku wrzucał z rzutu rożnego bramkarza, myślę, że dobrze piją ustawił, no i to bramka.
A gdzie jest Bartek nasz?
No taka kuriozalna sprawa.
A tam.
Ale wraca, bo dzwoniłam, to miał wracać. Po pierniki pojechali się na remont. Przywieźć do niej.
O słupek, o słupek.
Niedobrze, niedobrze.
Łapie, no Max, bez
Nie wiem,
Szybciej, gdzie to tak nie zabiera nie ty. Szybciej! Szybciej!
no już.
Ja to wszystko za wolno.
Za późno o jedno tempo.
Jeszcze szybciej. Druga strona, nie tu! Druga strona, brawo,
Kamil, nie pal, nie pal, patrz na obrońcę.
Co nie?
Powalcz, powalcz!
Faul był.
Kurczę, nie mogą wyjść, wiesz? W kleszczach.
Druga strona, druga strona! Druga strona, jeszcze, chodź, chodź Wojciech, brawo.
Bo się wpakowują w
Teraz go puść, teraz.
Kamil, nie pal, nie pal, Kamil.
kiwki, a im lepiej wychodzi podawanie.
Nie!
Jest.
Nie.
To za drugim razem.
Brawo, Kamil.
Wprawdzie tego, ale za drugim razem poszło.
Kurwa, był. Tak mi się wydaje.
Jest czy nie jest?
W tej pierwszej nie dogrywa, później to
Co jest? Tak.
Jest, jest. To stalowy
no, to jest ciężkie, ale muszę się cały czas
Gdzie? Pewnie tak, bo ja nie znam.
Rodziców.
To jest radio, to nie wiem.
Tak wiesz, do tej pory nie grali na spalone, tak samo nie wrzucali autu, za tym to weszło, no i...
A to teraz to
Tak, liga.
Tak, czerwone buty dzisiaj.
Spalony przed bramkarzem musi być jeszcze jeden zawodnik niż nie
Nie śpi!
Powiem mu tego, że nie rozpoznaję go, bo ja go znam z zielonym.
przycisnął. I dopiero na.
No dobrze, dostał to
I dopiero wtedy.
Źle.
Grają na czas.
Źle.
Ja nie ma tłumaczy, jakby czekali w tej przerwie, nie? No ale dobra, no to nie ma nikogo jednego przerwy, to przerwy.
Nie, nieważne, może to być tu. Spalony może być tu. Bramkarz, to jeszcze przed bramkarzem musi być jeden zawodnik stali i dopiero na.
Jakby nawet przerwy poleci tam, to może się spalony na tym
Chyba że cały czas prowadzisz piłkę, to wtedy sobie idziesz, nie? Chodzi o to, że ten zawodnik bez piłki.
No to tak.
To też jest skomplikowane, bo aut nie ma spalonych, nie?
Kto kopnął te bramki? Jeden Wiktora, drugą?
I nie obowiązują na swojej połowie.
Wiesz?
Wojtek Kozak.
Czyli Wojtek.
22.
Ten Wojtek jest dobry, no.
A Kamil by sobie tu stał, ale na swojej połowie. To nie ma spalonego, ale jak już przechodzi na ich połowę, to już wtedy tak.
To nie ma nikogo, to nie może ciągnąć piłki. No.
Ale takie ciężkie. Wbrew wszystkim to jest bardzo łatwa, jak się gra.
Pod słońce gracie, to jest.
No nie, głupio.
Cofać się, cofać.
No nie no.
Tak, znaczy brat nie gra dziś, także. Nie gra, wiesz co, no nie wiadomo, kiedy w ogóle zagra, nie? Martwi się kolanem. No, szybki wzrost, plus wiesz, dużo obciążenia. No i plus jeszcze sztuczna trawa, to się wszystko składa. No to jest... Wiesz co, zimne okłady i jakieś tam przeciwbólowe leki. Bo to jest tak, bo to jest pod kolanem taka góra. Jak ona się pojawia i boli, to trzeba, wiesz, maść przeciwbólowe okłady zimne. Nie. To trzeba wtedy właśnie pilnować, żeby nie ćwiczyć, nie, bo jak nie szaleć, nie? Żeby sobie nie zrobić problemu. Po prostu kawałek, to się nazywa guzowatość kości krzyżowej. Kawałek się odczepiło i jest martwe, nie?
Bramkę, strzał w bramkę.
Wziąłem, że kurtka na ławkę, wziąłem, że nie przyjedzie, to
Strzał w bramkę.
Nie, nie, bo to jest... Znaczy chodzi, on siedzi po prostu, to się mówi, wiesz co, na co dzień zdrowie, to jest raz, a
Dawaj, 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 dobrze. Brawo, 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 Alan.
Widziałeś, jakie podanie?
dwa, chcę też, żeby
Super.
Kurde, co im?
wiesz, zobaczyć, co robią i tak dalej.
Brawo.
To weźmie też troszkę tam ten moment trzeba brać.
I wiesz, na czym polega to? Nie potrzeba takich.
Trzecia brama.
Tak, ale
Bo jest gęsto się robi i tego, a takie o, a widzisz, a tu było tylko dwa podania.
No i
No tak, tak.
Tyle.
Oni grają po ile, Jaro?
Po 15.
no ale co?
Po pół godziny?
Ale ja i tak Asia jadę, ale ja i tak jadę, no ja i tak jadę, no to ja nawet Arturowi mówię, Bartu jedzie za mną. Ja mówię, po co ty jedziesz, chłopie, jedź sobie do swojej szkoły, odprowadź Szymka do przedszkola. Dawaj go, no jak ja jadę dwoma, to jak wziąć, wiesz, trzeciego, no.
Linia!
Dobrze, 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 tamten nie złapał, je. Spalony, cholera jasna.
Halo.
Niepotrzebnie podała.
Bardzo dobrze.
No ale to tak wyczujesz tego. Tam ci się...
Gramy, gramy do końca, do końca.
Alan, spokojnie, kontroluj. Nie puszczaj sobie, nie puszczaj. A jest, mało już tak.
Nie podniósł
Tak, siedziałem 3 godziny. Później grał, później grali rocznik niżej, bardzo ważny mecz w Mielcu.
A oni grali wczoraj? Czy to grało?
Nie, on grał wczoraj dzisiaj, na tak słuchaj, 8 rocznik w obronie personalnej nie robi. Jak wygrałem środek pole, to no.
No to przeciw. Tak?
Ale nie, Sanok jest bardzo dobry, nie? Tak, że Sanok raczej pełny profil, oni chcieli strasznie zremisować z tym, wiesz, a udało się, wiesz.
Aj.
Wczoraj tacy ligi, właśnie też wygrałem.
Tak.
Biedny się z. A?
Brazylia w siatkę, kobiety odpadły.
Teraz.
Cuda.
Za Amerykankami, tak? A Włoszki?
Oj.
Włoszki też przegrali, przegrali.
Włoszki od Chinek.
No mówię, no cuda, cuda się dzieją.
Oni kolejki.
Ze Stalą Rzeszów. Ale najważniejsze to zwycięstwo ze Stalą Rzeszów.
Puść go, puść go, puść Kubę, puść szybciej.
I nawet mogą przegrać ze Stalą Rzeszów, bo grało 12 miejscem, 11 i 9 przegrać.
Nie. Puść go, puść go.
Patrz to, patrz to, cały czas palisz, obserwuj sobie obrońcę.
Szybciej, Łukasz, szybciej, puść go. Po linii, tak.
Linia.
Dobrze, graj pierwszy tak.
Nie tak. W drugą stronę.
Dobrze. Łuki do przodu po linii.
Teraz, teraz rzucaj, dawaj, dawaj, do
Po linii, po linii, po linii.
Tak, jedź Maćko!
przodu. Dawaj, wyprzedź go.
Wiesz, to jest Stali 2. Oni w ogóle grają w lidze, w lidze 2002. Ale wiele tych drużyn ma zawodników z 2000, czyli Stal na przykład gra w 2003 rocznikiem, ale takim takim B, nie słabo, bo tam ci lepsi grają wyżej, no ale i tak jakby nie było są.
Ten gość bez spodenek idzie, że rozrabia.
No, tak tutaj nie widziałeś ostatnio właśnie na pierwszym meczu jak
Teraz go, puść go, puść go, szybciej, puść go. Nie palić, nie palić, nie, daj, jedź, jedź. Nie było spalonego, tam był obrońca jeszcze. No jak?
Nie był tam.
Dobrze było, dobrze.
Tak jedzie. No naprawdę, no. 1,70 m miał na pewno. No kawał chłopak. Gdzie to było takim podobno? A taki słaby.
No, jakie kurda ładne.
Obrońca jeden tak, ale bramka.
Obrońca.
Popatrz.
Nie, obrońca tutaj tak, ale bramkarz tak.
No kurda.
Ale mają już tyle razy akcji, nie?
No trzy te, to poprzeczka, to słupek, to...
Trenował?
Nie, głową.
Głową tak, no to głową też.
Tyle, że oni bardzo dobrze grali, ale bramkarz taki był słaby. Ale bramkarz mówi, tak jak ja. No.
Gdzie Radek jest tam? Radek teraz zmienił pozycję? Chyba nie.
Brawo Alan, super!
Do rogu poszedł.
No dobra, dobra.
Nie stoimy tam, nie stoimy, panowie. Teraz, teraz!
A, to już każdy chciał być w piłce, każda piłka każdy stawiać.
Chcą se narzucić przeciwnika styl, czyli kiwki.
To po niektórzy jeszcze nie wiedzą, gdzie są biegać.
Owszem, kiwki trzeba, ale nie ciągle, a oni sobie dają narzucić styl kiwki.
2 razy 30. To zmienia idzie 15 minut, daje na 15 minut.
Szeroko, szeroko, Alan.
Nie, nie.
I teraz Alan, teraz!
Teraz, teraz. Brawo. Już myślałem, że będzie brawo.
Nie daj!
No, Radek go
Radek nie da.
No Maksiu, Maksiu, gramy.
Co tam było? Ruch był jednak?
O cholera. Dobrze.
O. Nie ma nikogo.
Podejdź, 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 tylko nie...
No i co robią? Radzą?
Ja tą drugą połowę po okularów.
Popatrz się nie baw. Szeroko, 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 Łukasz.
Też dostali taką, dostali rezerwowych swojej 11 przyjeżdża taki typ.
Spóźnione jedno tempo i jeden podciąg i już.
A dlatego przecież tu grają kamień wziął ten Pasiaka na mecz. No, bo odbieramy go i go na drogę. I dlatego nie grałem z Pasiaku, bo to nie tam wszystko.
Co tam słychać na tego?
Zdarza przyjechać parę chłopców z takiego znajomego i
O czym?
No z gościami i z tym.
Harlowe to
Jakie wywiady?
pod numerek, jak tego Harlowa, to
Co się dzieje? Co się dzieje?
Ja będę Gariku też wygrałem,
Jedź Maćko, jedź, szybszy jesteś!
Ja kupiłem mu takie dresy w Łodzi mają czarne. Serenu czy jak?
No,
I te... Jak grają, jak Real idzie porządnie. Jak przejdą na Barcelonę, to już jest źle.
No.
Brawo.
Ej!
Oj, Jezu, tak pyskuje. Teraz zostanie ściągnięty z tego boiska.
Nie, nie. Ręce miał przy sobie, to było bardzo twarde, ale słabszy miał tak.
Byleby bramkę nie trafił.
Macie na szczęście, że na bramkę nie idzie.
Co?
Może jakieś wyniki znasz wczorajsze?
Co zrobił?
Z tej ofensywki?
Co?
Jeszcze jedno.
No,
Ja nie mogę przyjmować milion.
Nie to, że to dobre nie? Tylko zalewa noga. Nie, walki to Dla zawodników. Nie gra do linii, tylko jakoś tak szuka tej
I już kiwka. I już kiwka.
Ale biorę się. Nie, nie.